Bardzo podobał mi się ruch sędziego Adriana u nas w sądzie. Sędzia Adrian zajmował się moją sprawą i po roku czasu przestał się zajmować moją sprawą, w tym sensie chyba do końca życia, tak mi się wydaje, sobie zrobił. Rozgrzeszył mnie i powiedział, że więcej już w tym temacie i w tym artykule, żeby się nikt nie ważył zajmować głosu i stanowiska, bo stanowisko już padło. Tutaj się okazuje, że sędzia Adrian według mnie zrobił bardzo pomysłowy i bardzo fajny ruch, bardzo ciekawy w ogóle ruch, bo co może zrobić sędzia Adrian? Sędzia Adrian może robić różne ruchy jako sędzia, tak żeby się mało kto zorientował lub też, że tak powiem, przymknąć oko na takie ruchy. Czyli mało kto po roku czasu dostaje takie coś, jak ja dostałem od sędziego Adriana, ale że można. I skoro można, to sędzia też może. Przychodzą mu akta, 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 bo sędzia Adrian wcześniej był prokuratorem, więc on patrzył okiem prokuratorskim na akta. Patrzy teraz okiem sędziego i mówi, jak patrzy na te akta okiem sędziego, a właściwie słyszałem, wiem, coś tam, coś tam o tak zwanym tym, który tutaj zasiądzie przed obliczem sprawiedliwości. Bo co się stanie, jeżeli pan Rafał znalazłby się przed przewodniczącym Adrianem? Przewodniczący sędzia Adrian, oczywiście, nie miałby za lekko i ja miałbym swój głos. I chodzi o to, żeby sędzia Adrian tego nie słuchał, to mówi tak, że ja sobie tego nie wygram w takich uczciwych warunkach, tylko że tutaj sędzia zastosuje sztuczkę, takie rozgrzeszenie po roku, bo wcześniej nie można. Wcześniej jakby sędzia Adrian po 2 miesiącach takie coś zrobił, to ktoś by zapytał, a jakie ty miałeś podstawy? Co było nagrodą sędziego Adriana? Tak, co było nagrodą? Bo czy sędzia Adrian zrobił uczciwie? Czy uczciwie zrobił i tak, i nie, zależy jak patrzeć. Więc tutaj surowość odeszła od sędziego. Przestał na mnie polować sędzia. Zobaczcie, że to jest jeden z sędziów, który przestał na mnie polować, bo on zaczął na coś innego polować, czyli na tak zwaną nagrodę, czyli czas. Czas, bo sędzia tutaj sobie obliczył, że jest taki czas, po którym to czasie dopiero może napisać mi końcowe postanowienie. Co w tej sprawie robimy? Właśnie po roku czasu dostałem, co w tej sprawie robimy, a sędzia mówi, a no nic nie robimy, nic nie robimy. I w tym polowaniu na czas to sędzia zorientował się już w 2023 roku, albo też jak dostał już sprawę, to już mówi, aha, tutaj maj 2024 to trzeba zakończyć. Tak, i teraz no, coś tam było w tych aktach oczywiście, żeby ta sprawa już wyglądała, że nic nie robione, tylko że coś tam robione i czas, tak, bo na końcu to sędzia powie, cóż, robiłem, a potem ten czas, ten rok, i skoro jest ten rok, a ja robiłem, to teraz zamykam sprawę, czyli to, co zrobiłem, w to, co zainwestowałem i tak dalej, i tak dalej. Cóż, koszty właśnie. Jakie koszty były w tym czasie, jak Adrian wymyślał ten pomysł? Bo Adrian mówi tak, że jest 2023 listopad, więc napiszemy do Rafała w listopadzie, żeby stawił się pod koniec stycznia na badania sądowo-psychiatryczne, bo polujemy na maj.
A do Grzegorza, psychiatry, napiszemy, że Grzegorzu, nie spiesz się, masz 3 miesiące na odpowiedź w mojej sprawie. Tak, wpadłem na pomysł w listopadzie, to masz listopad, styczeń, potem masz 3 miesiące, a potem mamy teraz i to mamy teraz napisane. Żeby Adrian zrealizował swój pomysł, musiał zainwestować pieniądze, jakieś 1000 złotych dla Grzegorza, tak? I co ze mną? Tutaj się okazuje, że w tej bajce to ja tutaj musiałem teraz niestety mieć tak zwane przymusowe wydatki, tak? No bo jeżeli to jest w obcym mieście i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to są tak zwane przymusowe wydatki. Tu ja musiałem jeszcze dopłacić Adrianowi. O tych badaniach to się do dzisiaj nie dowiedziałem. Adrian mi zamknął sprawę. Proszę bardzo. Podoba mi się pomysł Adriana, bo jest ciekawy, jakby nie było. Sami pomyślcie, jest ciekawy pomysł, tylko że właśnie, co z tymi kosztami, bo to był pomysł Adriana, ale też pamiętajcie, Adrian też mógł mieć inny pomysł, że mnie zaprosić i tak powiedzieć, dobra, będę teraz taki uczciwy, jak nie wiem co, uczciwie jak tylko możliwie będę. I Adrian powiedział, że on taki będzie już, uczciwie jak tylko możliwie, właściwie to tak prawie jak Jezus, więc tutaj już nie ma osądów, tylko Rafale, mów, mów, mów. To ja bym powiedział na przykład do Adriana, że nie ma winy i Adrian by powiedział, że właściwie to ma sens. Tutaj już miałem spokój na wieku wieków od Adriana i tych sędziów i w ten sposób Adrian mógłby pomóc też innym sędziom, bo inni sędziowie to są w kłopocie teraz, bo Adrian już ma po kłopocie. Ci, co są w kłopocie, to są w kłopocie, a ci, co nie, to widzicie, są pomysłowi. Czyli mówię, Adrian przestał myśleć negatywnie o mnie, zaczął myśleć o dacie chociażby, o właśnie i pomyśle, że się da zrealizować i że będzie łów i jeszcze z biciem serca, czy ja się do tego czasami doczepię. To się tak doczepiam, że podoba mi się ten pomysł Adriana, bo to jest pomysł ludzki, jakby nie było. To jest wymyślony pomysł ludzki, taki, który tym razem akurat nie poszedł w stronę dodatkowych represji czy coś tam, coś tam, jak inni sędziowie. Bo ja mówię, jak inni sędziowie szli bardziej w represję, to właśnie utknęli w aktach, więc sędzia nie poszedł w represję, no to się uwolnił z akt. Mądry ruch tutaj sędziego Adriana i także pozdrawiam tutaj sędziego Adriana. W pewnym sensie wszystko się wydało, ale oczywiście niech się wydało, bo cóż, niech się ludzie uczą, a sędzia Adrian na razie niech pracuje dalej, że się kiedyś spotkamy, że mnie kiedyś zaprosi. Jak mnie kiedyś wylosuje, to może tym razem zamiast tak powiedzieć, ojejku, znowu to ojejku, czekałem, czekałem, panie Rafale, kiedy pan jakieś przestępstwo popełni, tutaj policja pana tutaj zgłosi, mam do pana słówko. Chciałbym być pierwszym w Polsce sędzią, który powie, że nie ma winy. Zapraszam, panie Rafale, jeszcze przygotowany jestem, niech pan wejdzie, niech pan wejdzie. Nie będziemy robić tego cyrku. Mam na imię Adrian, tak, Rafał, to wiem, że nie ma winy. Teraz zaczniemy tą procedurę, niech będzie ostatnia procedura z procedurze i tutaj pan Adrian mówi tak, do protokołu.
Oświadczam, że jestem zdrowy na umyśle, mam tu przed sobą odkrywcę pana Rafała. Proszę zapisać, że nie ma winy. Jak chcecie nas zbadać na badania sądowo-psychiatryczne, to pamiętajcie, że tutaj jeszcze jest koncepcja i te wszystkie rzeczy i tak prędzej czy później wyjdzie po naszemu i tak, więc prawdę tym razem piszemy w aktach. I tak sędzia Adrian powinien zakończyć. Bo taki paradoks jeszcze jest, że właściwie każdy, kto sobie wykorzysta, że nie ma winy, to <laughs> jakby trafił w dziesiątkę w odpowiedzi odpowiedzialnej na temat definicji winy. Ja akurat trafiłem na taką wersję Adriana, bo mógłbym też trafić, że Adrian jest wersją na przykład Ewy Rostkowskiej albo Moniki Organiściak. Bo widzicie, wyzwolenie przyszło spoza miasta. Pozdrawiam pana Adriana jeszcze raz i pracowników sądu oczywiście, czyli Królestwo Szaleństwa. I tutaj Adrian jeszcze by powinien powiedzieć, że faktycznie Rafale, jak teraz się obudziłem, to naprawdę to, co robiłem i to, co inni robią, to jest szaleństwo. To nie był głupi pomysł nazwać to wszystko jako Królestwo Szaleństwa. Proszę bardzo, panie Rafale, tu jest certyfikat szerokiej drogi i pomyślności, więc Adrian też mógłby rozpoznać, że też jest wolny, no bo kto mu co zarzuci, jak Adrian teraz się nauczył, że nie ma winy, więc <laughs> widzicie, popatrzcie się, jak można zmienić łatwo świat. Adrian mówi, że był kiedyś prokuratorem, teraz był sędzią, a teraz jest wreszcie sprawiedliwy. Wreszcie po tylu latach wie, co to jest sprawiedliwość. I rzucił to wszystko, widzicie, i też może tak Adrian zrobić. I kiedyś to rzuci. Pamiętajcie, to wszyscy sędziowie rzucą ten zawód, tylko pytanie, który pierwszy. To mówię, wystarczy, że nie ma winy, to kto tam pracuje dalej? Ważny jest ten też taki symboliczny, który to odważnie powie pierwszy. Jeszcze, jak mówię, powiedział, że byłem kiedyś prokuratorem, jestem sędzią, a teraz będę mówił prawdę o tej winie. To jest posłuchajcie mnie, posłuchajcie mnie i tu Adrian powinien rozsiąść się wygodnie. <laughs> Czy to ma sens, że nie ma winy? Są jakieś pytania i wnioski albo oświadczenia, słucham. I o co wnosi strona przeciwna oczywiście, która tutaj co? Twierdzi, że jest, tak? Dobrze, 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 rozumiem. Trochę nam to zajmie, też będziesz mówił tak jak ja, strona przeciwna, to jest. <laughs> Widzicie, więc Adrian już miał takie podejście do tego wszystkiego. W równoległych rzeczywistościach oczywiście wam to przekazuję. Możemy mieć każdą równoległą rzeczywistość, nawet.
Mă ucide ea, mă ucide ea. Încet îmi vrea inima, îmi vrea inima din piept. Mă ucide ea, mă ucide ea. Încet îmi rupe inima, îmi rupe inima din piept. Arde pe asfalt și pulsează foc, arde, arde revoltat. Arde prea frumos, arde inima, arde, recunosc.
Mă ucide încet, încet, îmi rupe inima, da, din piept. Tremură ușor buzele mușcate, iar gravitația mă atacă. Fluturi și vibrații calde pe asfalt, de parcă ne plimbăm desculți prin pat. Sirene de incendiu care nu ne pot opri, iar timpul un nemernic numără grăbit.